Które przykazanie w prawie jest największe? I z ust Jezusa pada jednoznaczna odpowiedź. Miłość. Miłość Boga i miłość człowieka. Zobacz, bracie i siostro, jaka to jest odpowiedzialność. Miłość jest odpowiedzialnością. Dlatego każde moje działanie jako chrześcijanina ma wypływać z tej miłości. Ewangelia mówi, że Jezus zamknął usta saduceuszom, oni zebrali się razem, a jeden z nich, wystawiając na próbę, zapytał. To, co mnie poruszyło w tym zdaniu, w kontekście tego, co dzieje się w naszej ojczyźnie nie od dzisiaj, to sformułowanie zebrali się razem. Człowiek z drugim człowiekiem zbierają się razem, ale spotykają się przeciwko Jezusowi. Zatem nie każde spotkanie z drugim człowiekiem jest dobrym spotkaniem. Tak, spotkania z drugim człowiekiem mogą być złe, które nie budują, które niszczą, a w konsekwencji, konsekwencji nawet mogą nieść śmierć. Drodzy, czy my zgromadzeni na Eucharystii, która przecież jest jednością, podczas każdej Eucharystii o tą jedność się modlimy. Kapłan mówi, doprowadź nas do pełnej jedności, który żyjesz i królujesz. A więc od kogo pochodzi brak jedności? Nienawiść, to co dzieli.
Eucharystia jest misterium. Misterium, czyli tajemnicą, bo to, co dokonuje się na ołtarzu, nie potrafi pojąć rozum ludzki. A skoro msza święta jest tajemnicą, to znaczy, że nie każdy tą tajemnicę zna. Tą tajemnicę znają niektórzy. Choć cała Polska należy do tej jednej wielkiej rodziny ochrzczonych, ale nie znających tajemnicy Eucharystii. Nie da się poznać tej tajemnicy z dystansu. Nie da się poznać tej tajemnicy, będąc poza Kościołem. Choć jestem ochrzczony, choć może przyjąłem sakrament bierzmowania, czy nawet małżeństwa. Nie da się uczestniczyć w Eucharystii, nie będąc w środku Kościoła, bo Eucharystia jest misterium. I tym, co dokonuje się na tym ołtarzu, to właśnie czyni nas, z nas dziećmi Bożymi. Jezus do tych, którzy zgromadzili się przeciwko, powiedział: będziesz miłował, bo najważniejsza jest miłość. Nie ma zabójstwa w imię miłości. Nie zabija się też w imię wolności. Bo czy wtedy możemy mówić o miłości? Zabijam, bo cię kocham. Zabijam, bo szanuję twoje ciało. Zabijam, bo chcę dla ciebie dobrze. Czy wtedy możemy mówić o miłości? Czy ja stosuję ten nakaz miłości w moim prywatnym życiu? Czy każde moje działanie jest miłością? Czy w mojej pracy z miłości jestem uczciwy? Nie oszukuję, nie kradnę, nie zabijam słowem, może wzrokiem? Czy w moim życiu prywatnym nie nadużywam przekleństw, wulgaryzmów, sprośnych kawałów czy zdjęć?
Na tych to dwóch przykazaniach opiera się całe prawo i prorocy. Drodzy, taką odpowiedź daje nam Chrystus. I czytając te słowa nasuwa się jeden jasny, jeden jasny wniosek. Niedwuznaczny, nie zaciemniony, rozcieńczony, ale jasny i stanowczy, że przykazania nie podlegają żadnej dyskusji. Należy je rozumieć tak, jak przekazał nam Bóg, a kto interpretuje je inaczej, nie należy do dzieci Boga. Dlatego dzisiaj chrześcijanie w naszej ojczyźnie, w Europie i na całym świecie, gdzie Kościół może w bardzo słabych strukturach ostał się, musi raz jeszcze stanąć po stronie Boga i Jego miłości, albo szatana z całą jego nienawiścią i śmiercią. Jeśli ktoś przychodzi do ciebie z jakąkolwiek propozycją, która jest inna niż miłość i nie wiesz, co masz wybrać, bo jest tak pięknie przedstawiona i opakowana w hasła równość, tolerancja, to zawsze postaw pytanie, od kogo one pochodzą i czy ten czyn, do którego mnie zachęcają i, z, i wciągają, niesie miłość i życie, czy raczej nienawiść i śmierć. Dzisiaj obserwując różne marsze, protesty, przecież naszych braci i sióstr ochrzczonych, a także widząc ludzi bezmyślnie publikujących na portalach społecznościowych różne znaki i symbole, rodzą się pytania, czy ja faktycznie należę do tego samego Kościoła, co oni? Czy to jest Kościół Chrystusa? Jeśli nie, to kogo?
Czy wierzą w tego samego Boga, którego przekazywali nam nasi dziadkowie, nasi rodzice, nasi katecheci? Też ludzie, też nieraz mający dylematy moralne, dylematy, jak podejść do takiej czy innej sytuacji, która nie jest taka oczywista i prosta. Co zrobić? Co mam wybrać? Jaki więc jest Bóg tych, którzy nie wybierają miłości? Czy wierzą w Boga, który jest tylko tworem wyobraźni ludzkiej, mojej? Boga, którego wybieram sobie jak produkty w przepełnionym w czasie pandemii markecie, wybierając produkty tylko te, które na tą chwilę potrzebuję. To nie jest Kościół. Bracia i siostry, potrzeba nam zatem ogromnej modlitwy i czujności, aby szatan z tym swoim destrukcyjnym myśleniem nie zaraził naszego serca. Wzywajmy zatem wstawiennictwa Niepokalanej, czystej, aby nasz rozum, myśli, pragnienia i serce były czyste, były bez skazy. My także, drodzy bracia i siostry, jako zakonnicy i kapłani jesteśmy narażeni, tak samo jak wy, na to myślenie światowe. I czasem po ludzku stawiamy sobie również pytania, którego, których odpowiedź nie jest taka oczywista. Ale to, co jest oczywiste, to Kościół, który pomimo burz, pomimo fali, które uderzają w łódź, nadal płynie i będzie płynął, bo bramy piekielne go nie przemogą. Amen.